Witam, Karol Majchrowski, firma Cosmocel. Jeśli chodzi o rekomendacje firmy Cosmocel i Osadkowski, czyli naszego dystrybutora w Polsce, to oczywiście każdy z naszych produktów wpisuje się czy to w uprawę warzyw, czy owoców miękkich, sadów. Natomiast to, co chcieliśmy wyróżnić w tym roku, co wprowadzamy jako nowość na polski rynek, to produkt o nazwie Rootex. Jest to produkt dedykowany po to, żeby wzmocnić jak najbardziej system korzeniowy rośliny, tak? Mówimy tutaj o tworzeniu silnego korzenia o dużej ilości korzeni włośnikowych, które to korzenie włośnikowe będą pomagały w pobieraniu składników pokarmowych i wody. Wiemy, że co roku ten klimat nam się troszeczkę zmienia, że czasami na starcie sezonu brakuje tej wody, w trakcie sezonu także jej brakuje. Dlatego jeśli na początku zadbamy odpowiednio o rozwój systemu korzeniowego, później na pewno będzie łatwiej roślinom przetrwać. Dodatkowo produkt wspomaga wydzielanie kwasu cytrynowego poprzez korzenie, dzięki czemu jesteśmy w stanie odblokować nieco fosfor, który możemy mieć zblokowany, jeśli uprawiamy coś na glebie, która nie do końca ma uregulowany odczyn, więc tutaj też będziemy w ten sposób działać. Dodatkowo wpływamy na produkcję pewnych genów, które są odpowiedzialne też za przepływ wody w roślinie, dzięki czemu roślina jest w stanie więcej tą wodą się wysycić, przez co w tych okresach, kiedy będzie jej brakowało, lepiej przetrwać te trudne warunki. Także zapraszamy do wypróbowania tego preparatu. Możemy go aplikować, jeśli mówimy o warzywach, już na etapie produkcji rozsady, po to, żeby już tutaj budować. Jeśli mówimy o uprawach w gruncie, już później. Oczywiście najlepszą opcją do aplikacji będzie system fertygacyjny. Jeśli takiego nie posiadamy, wtedy większa ilość wody, tak żeby wpłukać produkt do gleby, gdyż zawiera też część organiczną, tak, więc ona powinna trafić, żeby to wszystko fajnie działało. To, co ważne i to, co dalej polecamy i rekomendujemy do upraw warzywniczych czy też jagodowych, to produkt MindMine, tak? Wiemy, co się dzieje, postępuje nam ciągle Europejski Zielony Ład. W tym roku wypadają nam kolejne substancje czynne ze środków ochrony roślin, ubywa nam tych środków, więc te zagrożenia, które będą powodowały szkodniki, będą duże, tak? Mamy mniej możliwości obrony, dlatego MindMine jest pewną alternatywą. Pamiętajcie Państwo, jest to nawóz, zarejestrowany jest to produkt jako nawóz wapniowy do listy, natomiast posiada część organiczną, która wpływa na fizjologię rośliny, uruchamia w niej pewne mechanizmy, które odstraszają szkodniki, tak? Jest to chociażby wydzielanie kwasu jasmonowego czy też chinonów.
To powoduje, że szkodnik niechętnie zasiedla taką roślinę, nie żeruje, nie rozwija populacji. Szczególnie jest to istotne też, jeśli chodzi o ten produkt, że nie ma on żadnej substancji czynnych, czyli nie pozostawia nam żadnych pozostałości w roślinie. Bezpiecznie możemy go stosować w całym okresie wegetacji, podczas zbiorów, bez żadnego ryzyka zagrożenia dla zdrowia ludzi, owadów pożytecznych, tak, czy innych rzeczy, które stosujemy na plantacji i chcemy, żeby nam pracowały na to, żeby ograniczać te populacje. Jeśli będziecie Państwo chcieli uzyskać więcej informacji na temat naszych produktów, zapraszamy do kontaktu, jesteśmy do Państwa dyspozycji. Dziękuję.